Hej wszystkim, ja jestem Igor Ogi Koks i zapraszam na dzisiejszy odcinek. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem koniecznie, wtedy was nie przegapią żadne inne filmiki. Dziś i zaczynamy. Dzisiaj bardziej będę pokazywać mój styl gry. Jak gram po prostu. To już Darylem sobie zagramy rundkę. Się ładuj, się ładuj. O nie, tylko nie on. Nienawidzę tej postaci. Nienawidzę jej nie ugrać w ogóle. Nawet jej nie mam, ale na starym koncie miałem. No jest okropne. Jak on się nazywał? Nie pamiętam, ale na pewno on był chyba rzadki. Co pamiętam. O nie! Ult! O nie, ten ult mi nic nie dał. Nie, dał, dobra. O nie, zginiesz, zginiesz. Nie, nie trzeba było. Ja nie, moje power cubesy. Czemu ja się zatrzymałem? Nie! Oj, ta rundka będzie długa. Coś tak myślę. O nie, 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 ja tam się do niej nie zbliżam. Ja wolę szybko nie zadawać się. Darylowi sam się ult nabija, to tam mogę zużywać. O kurde, ale farta miałem, ale fart, ale fart. Resp się szybko. Ja cię kręcę. No nie, ona zabrała. Dobrze, załatwiłeś. O nie, misiek. No nie, wina. No nie, nie idź za mną. Ja nie chcę cię załatwiać. Dobra. Sam tego chciałeś. No i co? O, wielkie starcie, wielkie starcie. Boję się. Boję. Straszliwie. Nie, przegram, przegram. No, przegram. Mają zbyt dużo power cubesów. Mają przewagę liczebną. Dłużać tego odcinka. No, ale jeszcze dwie Mam do odebrania 50 punktów mocy. Albo nie. Wy napiszcie w komentarzach, do kogo mam dodać te 50 punktów mocy. Napiszcie w komentarzach. Ja na razie ich nie będę do żadnego zadymiarza dawać. Dobra, teraz innym zagramy. Bulem. Bulem chcę. Bardzo. Jak będzie zbyt długi odcinek, to bardzo przepraszam. Nie chciałem. Dobra, gramy. O, kolcik też dobry zadymiarz. O nie, o nie, ile ich tu? Ile ich tu? O nie, uważaj! Uważaj, nie, po co ty tam szłeś? No i przegrana. Nie, nie idź w te krzaki. Dobra, nie ma tam nikogo. Chowaj. Dobra, uciekaj. Dobra, chodź. Chodź na bitwę. O, się boi. Mięczak. Dobra. O nie, Rosa! Włączyła. Nie! Kurczę, blade. No niestety, raz się przegrywa, raz się wygrywa. Dobra, może teraz sobie zagramy. Nitą, Nitą. Na moim dawnym koncie naprawdę był to mój ulubiony zadymiarz. Z Maxem gram, ale fajnie. Dobra, pomagam ci. Mamy już pierwszego Power Cubesa. O Jezu, już ten odcinek trwa 5 minut. Dobra, to będzie ostatnia rundka i tak to powinno być ostatnia. O nie, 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 nie. Dobrze, dobrze, dobrze. O nie, jeszcze on, jeszcze on. Karl, Karl, nie! Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Max, uciekaj. Uciekaj. Go, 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 go. Dobrze. O nie, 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 nie. Karl, Karl, Karl. Jest! O Jezu, mało brakowało. Uff, ale mi serce teraz biło. Serce mi biło. Nie, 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 nie. Ale farcik. Ale farcik. Ale Puh. Jezu, już się przestraszyłem tak straszliwie. Dobra, stawiam nawigatora.
O nie, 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 nie. Dobra, osłabiliśmy ich. I jest! Wygrana! Będziemy kończyć już odcinek, ale pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie z dzwoneczkiem. Nie przegapią was żadne filmy. No to pa.